Cześć, z tej strony Kushi, witam Was w kolejnym odcinku z Pokemon GO. Dzisiaj ewoluuję kilka Pokemonów, co do których czekałem aż rok, żeby je ewoluować. I oprócz tego przedstawię Wam kilka ciekawych klipów z spotkania europejskich youtuberów, na którym byłem, gdzie dostaliśmy prezenty, ale to była taka fajna gra, że każdy losował, a potem się zamieniał i nie wiadomo było, co kto trafia. Trafialiśmy maskotki Pokemonów, także to jest dosyć ciekawe. Oprócz tego jest kilka nowych, ciekawych przecieków w kodzie gry, o których myślę, że powinien Was poinformować, bo są naprawdę bardzo interesujące. Zapraszam do oglądania. Zachodzi już słońce, nagram to w niedzielę po Community Dayu. Właściwie Community Day jeszcze jakby trwa, bo jest prawie 16. Tak jak widzicie, teraz mi się zrespił jakiś ładny jeszcze bagon. Wszystkie bagony są ładne, także dlatego mówię, że ładny. Oczywiście od 11 do 14 były te zwiększone spawny, gdzie można było nałapać najwięcej Pokemonów eventowych, najwięcej shiny, ale przez pierwszą część przynajmniej tego czasu dzisiaj lało, także stwierdziłem, że dobra, nie wychodzę, odpaliłem livestreama i łapałem tylko Go Plusem, więc dzisiaj złapałem w sumie tylko jednego shiny, ale za to wczoraj złapałem aż 3. W sumie nie aż 3, bo wiem, że niektórzy łapali po 10 i więcej, ale wczoraj też lało i próbowałem grać, nawet odpaliłem livestreama, ale niestety tak padało, że aż zamógł mi telefon i aż livestream się wyłączył, także warunki atmosferyczne były naprawdę, naprawdę złe i dopiero się wypogodziło. Tak czy inaczej, to są moje nowe shiny Pokemony, nowe stare, bo już miałem wszystkie te shiny Pokemony, ale to jest niestety tylko tyle, ile zdołałem złapać podczas tego weekendu community. Treecko, znowu Treecko, Slakoth, jeszcze jeden Treecko dla odmiany. No i dzisiaj Trapincha złapałem Go Plusem. Natomiast w tym momencie event jeszcze trwa oczywiście do 21, gdzie można zdobywać movesety na Pokemonach. Zastanówmy się przede wszystkim, które Pokemony chcę sobie ewoluować, korzystając z tej możliwości zdobycia na nich specjalnych movesetów. I na ewolucję tych Pokemonów, które teraz ewoluuję, czekałem oczywiście praktycznie rok, no bo dopiero w grudniu otrzymujemy w każdym roku taki ostateczny podsumowawczy Community Day, gdzie można mieć drugą szansę na otrzymanie specjalnych movesetów Community Dayowych, które w momencie, jak już oglądacie ten film, stały się niestety legacy movesetami. Bo na przykład na Swinubie, w sumie Swinaba nie ewoluuje dzisiaj w tym odcinku w Mamoswina, bo jego moveset spoza Community Day'a jest lepszy niż moveset Community Dayowej, ale to jest taki wyjątek od reguły, zazwyczaj jest odwrotnie. Także mamy Lucky Gardevoir z Synchronoisem, już miałem oczywiście, ale mam kolejną i fajnie. Mudkipa też sobie zrobimy w takim razie jeszcze jednego, bo czemu by nie. Oczywiście najfajniej by jakbym sobie połapał więcej shiny i jeszcze zrobił shiny Lucky jakieś, no ale jakoś tak wyszło, że nie miałem takiej możliwości w ogóle i tak dobrze, że chociaż przez te 10 czy 15% eventu nie padało, bo jednak w grudniu, żeby nie padało w Szczecinie, no to to jest i tak ewenement. Także i tak jestem zadowolony. Na ten moment nie wiem, co będzie w styczniu na Community Dayu, a jestem bardzo ciekaw, bo przecież powinien być wodny starter Piplup, ale chronologicznie to powinno być dopiero w lutym. Tak mi się wydaje, że przecież teraz był Chimchar w listopadzie, no to powinien być teraz jakiś inny Pokémon w styczniu, a dopiero w lutym powinien być Piplup na Community Dayu, ostatni starter czwartej generacji. Także jestem mega, mega ciekaw, co będzie w styczniu na Community Dayu. To jest dobre pytanie. Charmandera mogę sobie zrobić z movesetem.
Bo te Lucky Charmandera z movesetem chyba nie miałem Community Dayowym, także może kiedyś się do czegoś przyda. Powiem Wam szczerze, że moim zdaniem fajnie by było, jakby zrobili tak, że na przykład w sobotę były wszystkie Pokémony z 2018 na dziko, a w niedzielę wszystkie z 2019 na dziko, no ale niestety te z 2018 były tylko w jajkach i na rajdach, także to było takie, nie wiem, wolałbym, żeby wszystkie były jednak łatwo do złapania, chociażby ze względu na nowych graczy, byłoby to dla nich takie sprawiedliwsze. Beldama oczywiście też sobie zrobimy. No i czekam na Wasze komentarze. Piszcie w komentarzach oczywiście, jak Wam poszedł ten specjalny grudniowy podsumowujący Community Day. Zrobimy też sobie jakieś Purified, słuchajcie, bo chcę mieć na przykład Purified Dragonite'a z movesetem Community Dayowym i potem z kimś się straduję, także jak ktoś jest z moich friendów i też macie możliwość zrobić takiego Dragonite'a, w sumie już jak to oglądacie, to trochę za późno, ale jeśli zrobiliście takiego Dragonite'a, zostawcie dla mnie na trade'a, to się stradujemy potem Purified Dragonite z movesetem za Purified Dragonite'a z movesetem i zrobimy Lucky Trade'a Lucky Purified Dragonite z movesetem Community Dayowym. Gdyby jeszcze był shiny, to by było super, ale niestety Shadow Pokémony nie mogą być shiny. Znaczy, niektóre mogą być, ale nie wszystkie. Akurat w tym momencie jest to niemożliwe jeszcze, jak to nagrywam, do zdobycia, żeby mieć shiny Purified Dragonite'a z movesetem Community Dayowym, ale mam przynajmniej takiego, o, zawsze to jakaś tam zniżka Stardustu 10%, plus potem za Lucky będzie jeszcze większa. Coś jeszcze Purified chciałem sobie ewoluować? Myślę, że na pewno Tyrka, bo Purified Tyrek to nie jest zły pomysł. Także kolejna potencjalna wymiana z kimś z moich friendsów, jak macie właśnie Purified Tyrka z SmackDownem, tak wbijemy Lucky Trade'a, to oczywiście też jestem chętny na coś takiego. Raz, że to wyjątkowy okaz, a dwa, że oczywiście chodzi tutaj o tą zniżkę przede wszystkim. Jest i Smackdown. W sumie jeszcze mogę zrobić Venusaura jednego. Też czemu nie? Z Frenzy Plantem. A propos zmiany ataków itemek. Była aktualizacja parę dni temu, gdzie wróciły dla niektórych Pokémonów ich Legacy Movesety. Są ponownie możliwe do zdobycia. I tutaj chodzi przede wszystkim na przykład o Gengara, który może się znowu nauczyć Shadow Claw'a, ale przede wszystkim dwa najważniejsze Pokémony na więcej zyskały na tej zmianie movesetów. Przede wszystkim jest to Lucario, słuchajcie, który ma nowy, najlepszy moveset, który może się teraz nauczyć ataku Aura Sphere. Przede wszystkim z tym atakiem staje się najsilniejszym walczącym Pokémonem obecnie w grze pod względem DPS-u, przewyższając nawet Machampa ze swoim najlepszym movesetem. Także jeśli ktoś z Was ma dużo candy do Lucario, ma możliwość wymaksować sobie Lucario i dać mu właśnie jako drugi atak Aura Sphere, to w tym momencie będzie miał najlepszego DPS-a walczącego w całej grze. Druga ważna rzecz z tej listy to jest Kyogre. Kyogre może w tym momencie nauczyć się surfa. Także ja wejdę w moje Kyogry i surf jest oczywiście lepszym atakiem na Kyogrze niż Hydro Pump, także w tym momencie myślę, że pójdzie w ruch jakaś TMK. Obym trafił, bo może to trochę potrwać, zanim trafię to, co chciałem. Jest, mamy surfa. Także w tym momencie Kyogre staje się jeszcze silniejszy, mając surfa jako swój moveset. I mamy też analizę nowego update'u 0163 i tutaj podkreślam, to nie są oficjalne informacje od Nianticu, tylko to są dane wyciągnięte z kodu źródłowego gry. I jest to nowy ekran ładowania zimowy, na którym widzimy nowego Pokemona, Deerlinga oraz jego ewolucję. To są to takie śmieszne jelonki i one są różne w zależności od pory roku. Jelonki, sarenki, nie wiem, coś takiego. Także ten Pokémon podejrzewam, że teraz zostanie wprowadzony również do gry jakoś zimą w swoim wariancie zimowym, a potem w miarę pór roku będzie inny jego wariant do zdobycia. Widzimy tu też na tym obrazku Pikachu z tą czapką, o którym już mówiłem, że będzie ten event zimowy i widzimy te piplapy z przodu. Czemu piplapy? No ma to sens, bo tak jak mówiłem, w lutym będzie Community Day na Piplapa prawdopodobnie. I gdzieś tam w tle też widzimy Bertika, czyli ewolucję Cubchoo, o którym też już mówiłem, że w najbliższym evencie wchodzi Cubchoo do złapania. Wszystko wydaje się potwierdzać, wszystkie teorie się sprawdzają. Tak właśnie to będzie wszystko wyglądało. I słuchajcie, w kodzie gry znaleźliśmy informację, jakoby miał się pojawić nowy system Buddy. Według tych przecieków cały system Buddy, jaki mamy obecnie w Pokemon GO, zmieni się całkowicie i teraz będziemy mieli poziomy przyjaźni z naszym Pokemonem. Prawdopodobnie będzie to bardziej przypominało coś, co znamy z oryginalnych gier Pokémon, gdzie budujemy właśnie friendship z konkretnym Pokemonem, bo obecnie w tym systemie Buddy, tak widzicie, przeszedłem 560 km z moim Gabitem i jeszcze dalej mi brakuje trochę, żeby zebrać jednak te candy do ostatniej mojej ewolucji z czwartej generacji, ale nie o tym teraz mowa. Jedyne, co zyskuję chodząc tym Gabitem, to to, że dostaję jego candy. Co 5 km jednego candy. Natomiast nowy system Buddy będzie dawał masę różnych nowych innych rzeczy. I w kodzie gry znaleźliśmy takie informacje jak na przykład mnożnik Buddy, albo grupowe zdjęcie Buddy, serduszka Buddy, albo Buddy dołączający do Ciebie na mapie. Tutaj mamy taki tekst Buddy join map. Co to oznacza? To znaczy, że prawdopodobnie będziemy mieli coś, co było takie fajne na przykład w Pokémon Let's Go, gdzie Pokémon chodził za naszą postacią po mapce. A te tryby AR+ i Group Photo, no to prawdopodobnie będzie można jakoś tam się jakieś robić specjalne zdjęcia, może ze swoim Buddy w trybie AR+, może nawet grupowe. Natomiast najciekawsza tutaj rzecz w kodzie gry, którą widzę, to jest CP Boost, co sugeruje, jakoby Pokémon, którego będziemy mieli jako swojego buddy, miał otrzymywać jakiegoś boosta do CP, prawdopodobnie za to, jak wysoki poziom przyjaźni z nim wbijemy. Także to jest oczywiście wszystko, jeszcze może się zmienić, to jest tylko wykradzione z kodu gry i nie jest potwierdzone przez Niantic, ale na ten moment wydaje się, jakoby nowej aktualizacji, która wejdzie prawdopodobnie niedługo, system Buddy miał się całkowicie zmienić i od tej pory służył do wzmacniania w jakiś sposób na stałe lub tymczasowo swoich Pokemonów pod względem CP. Czyli czyżbyśmy mieli zmienić użyteczność systemu Buddy z zbierania candy na zrobienie wpisów do Pokédexu, tak jak ja to robię na przykład teraz, na rzeczywiście trwałe lub tymczasowe wzmacnianie swojego Pokemona, swoich najsilniejszych Pokemonów. Wtedy moim zdaniem oczywiście wszyscy chodziliby na Buddy z jakimś Mewtwo albo Tyrkiem, byleby był chociaż odrobinę jeszcze silniejszy niż już jest. Według kodu gry twój Buddy będzie pojawiał się niespodziewanie podczas na przykład rajdu albo questa, albo walki z dzikim Pokemonem. Jak to może zadziałać, tego nie wiem. Natomiast cameo, jest użyte słowo cameo w kodzie i to sugeruje, jakby ten Pokémon miał się pojawiać na chwilę i odgrywać jakąś ważną rolę, na przykład podczas rajdu. Nie mam aż takiej wyobraźni, jak to może działać. Może na przykład, nie wiem, zbijasz rajda i słabo ci idzie, a nagle przychodzi twój buddy i trochę ci pomaga, daje ci trochę boosta albo zbija trochę punktów życia Pokemonowi, z którym walczysz. Poziomy przyjaźni ze swoim buddy, maksymalnie poziom 5. Wydaje mi się, że to jest trochę podobne do systemu przyjaźni w Pokemon GO, gdzie mamy poziom Czwarty najwyższy, ale Lucky Trade to jest tak jakby poziom piąty, tak? Mamy też poziom jakby naszej miłości, czy tam więzi między nami a naszym buddy, punkty przyjaźni, przywiązania oraz maksymalną ilość punktów przywiązania, które możemy zdobyć w ciągu jednego dnia oraz różne możliwości zdobywania tych punktów przywiązania, takie jak na przykład karmienie, głaskanie, robienie zdjęć, chodzenie z Pokemonem, walczenie przy pomocy tego Pokemona, odkrywanie z tym Pokemonem i tak dalej. Czyli wydaje mi się, że to jest też nawiązanie do nowych gier Pokemon, gdzie mamy takie rzeczy, gdzie głaskamy swoje Pokemony, karmimy i tak dalej. Oprócz tego mamy w kodzie gry prezenty od naszego buddy, którymi on pokazuje, jak bardzo nas kocha. Widzimy tutaj wśród tych prezentów na przykład grzybek, muszelkę tropikalną i tak dalej, i tak dalej. Co będzie się robić z tymi przedmiotami? Moim zdaniem możliwe na przykład będzie można ich używać w trybie AR+, robiąc sobie zdjęcia ze swoim buddy, czyli na przykład jeśli on odblokuje nam właśnie na przykład taką muszelkę, to może będziemy mogli mu zrobić fajne zdjęcie nad brzegiem morza, gdzie trzyma tą muszelkę albo coś robi z tą muszelką. Oraz będzie nowa odznaka za wbijanie poziomu, najwyższego poziomu przyjaźni ze swoim buddy. Także prawdopodobnie będzie trzeba wbić ileś tam Pokemonów jako swoich najlepszych buddy, żeby uzyskać złotą odznakę. A, no i mamy też w kodzie gry nowe formy Wurmpla, Wobbuffeta i Raticate'a z śmiesznymi czapkami urodzinowymi. I cały ten kod to jest cytat ze strony Pokemon Go Hub. Dziękuję za ten artykuł tej stronie. Nie wiemy, nie znamy szczegółów, jak tylko poznam jakieś szczegóły, jak to będzie dokładnie działało, to Wam powiem, ale w tym momencie wygląda na to, że to jest właśnie kolejny wielki update, który nadchodzi w Pokemon Go, czyli właśnie całkiem nowy, odświeżony system Buddy, w którym będzie można robić masę różnych dziwnych rzeczy ze swoim Pokemonem i to będzie dawało masę różnych dziwnych boostów, w tym prawdopodobnie boosta do CP Pokemona, co sprawi, że moim zdaniem ten system stanie się bardzo, bardzo ważny, bo jeśli masz 4000 CP na Mewtwo, ale odblokowując z nim najwyższy poziom przyjaźni możesz mieć, dajmy na to 4200, to chyba warto odblokować ten najwyższy poziom przyjaźni, jeśli rzeczywiście miałoby to zwiększać CP Pokemona. Tak czy inaczej z tymi przemyśleniami Was zostawiam w tym momencie i zapraszam na dalszą część tego filmu, która była nagrywana kilka dni temu właśnie na spotkaniu z youtuberami pokemonowymi europejskimi w Hamburgu, gdzie wygrałem bardzo fajną, oryginalną maskotkę fajnego Pokemona z Centrum Pokemon w Japonii i ja się już w międzyczasie z Wami żegnam na zapas, w razie jakbym później się nie pożegnał. Magiczna kulo, przepowiedz mi przyszłość. Fajna lampa. Ale to miasto jest ładne. Cześć, z tej strony Kushi, jestem w dosyć ładnym hotelu w Hamburgu i zaraz idę na wieczorną wycieczkę na statku z kilkoma ciekawymi osobami. Oczywiście to będzie wszystko w tematyce Pokemon Go. I dostaliśmy zaproszenie na nietypowego i X-Ride'a. Zaraz wam wszystkim opowiem. Zapraszam do oglądania. Adrian, dokąd idziemy?
Na statek, na statek.
Na małą wycieczkę.
Can we go on board? Thank you. Bye. Hey. Mamy tutaj kilka ciekawych osobistości. To jest Antonio, redaktor naczelny serwisu Pokemon Go Hub. Na pewno znacie, na pewno obserwujecie. Tutaj Reversal z kanału Reversal, także fajnie, że się znowu spotykamy. Tutaj już Adrian, którego już widzieliśmy wcześniej, nasz francuski youtuber, nasza niemiecka youtuberka Chaos Lady.
Ja nie
Ok, thank you. <laughs> Wycieczka była średnio ciekawa, bo było po ciemku i po niemiecku, ale spoko. Tutaj jest Adrian.
Jesteśmy, działamy.
Tutaj jest Daniel, Szpile Trend.
Oh yeah, hey guys, cześć.
Pozdrawiam Was oczywiście. Dostaliśmy zaproszenie na EX-a. No, także tutaj w Hamburgu razem z innymi youtuberami europejskimi zbijemy sobie EX-a za moment. Oto i on. Nie byłem jeszcze na żadnym EX-ie na Regigigasa, od kiedy go złapałem, słuchajcie, na specjalnym questie płatnym, to potem nie byłem na EX-a, chociaż miałem zaproszenia. Jakoś nie dałem rady dotrzeć. Także dobrze, że jest okazja złapać sobie takiego kolejnego z EX-a. Adrian, gotowy?
Tak jak najbardziej.
Wiesz, jakie kontry na Regigigasa?
No prawdopodobnie maczopy.
<laughs> Musimy sprawdzić na GoHubie, zapytać tutaj redaktora, jakie są kontry.
O, właśnie. We have to ask GoHub manager, CEO, about the counters against Regigigas.
Yeah, the counter guide.
Let me open the <laughs> guide first.
Antonio w tym momencie sprawdza na swojej własnej stronie, GoHubie, jakie są kontry na Regigigasa.
Machamp, Hariyama, and Blaziken.
<laughs> Ok, thank you.
Thank you.
Dobra, wbijamy. Chyba.
Mistake.
Okay, we're going to do a group photo first.
The mistake.
To było zdjęcie grupowe, wbijamy. 30 seconds. Do we get out?
Shoot.
Do we get in? Do we get out?
I am in 20 second here in the new lobby.
I don't think they can get in at 20 seconds. Zabieram ławkę, bo <laughs> nie mam statywu. Dobra, zaczynamy. Źle wszedłem, powinienem wejść sobie machompami, ale pochwalę się moim shiny Groudonem chociaż. Każdy szuka jakiejś ławki, żeby postawić swój statyw. Tak jak widzicie na tym shiny Groudonem. Też? Właśnie, Let's Go Try też tym Groudonem tutaj obok mnie, bo się podpowiedział automatycznie. Tak jak widzicie, nie tylko w sumie youtuberzy są z różnych krajów Europy, z Anglii, z Hiszpanii, z Francji, ale też kilka osób, które robią co innego niż YouTube, na przykład właśnie stronę Pokemon Go Hub, jest też Couple of Gaming, oni robią takie fajne infografiki, które często używam na swoich filmach, także oczywiście obserwujcie ich na Twitterze, wszędzie gdzie się da, bo są bardzo, bardzo spoko. Mimo późnej pory całkiem ładny ten kadr, jest tak ładnie dosyć rozświetlone, piękne miasto Hamburg, wieczorową porą. Jest chłodno, ale troszkę cieplej niż w Polsce. Dobra, Regigigas siedzi. Pierwszy raz go zbiłem ever. Co my tu mamy? O, od razu wbiłem poziomie przyjaźni z wszystkimi, których przed chwilą dodałem. Tak jest, Szpilę Trenda, tutaj dodałem Reversala, parę innych osób. Charge TMK, Stardust. No nic, spróbujemy go złapać na pamiątkę, także na złotych Raspberry, bo to jest, tak jak mówię, pamiątkowy Pokémon dla mnie. Ekscelencik na dobry początek. Uuu, żeby mi nie uciekł, bo będzie po mojej pamiątce. Znowu Excellent. I hop. Fajnie wchodzą te Excellenty na Regigigasa, co nie?
Tu zapraszam, tu jest idealne światło. <laughs> O, siedzi, fajnie, siedzi Regigigas. O, przepraszam, już ci robię to miejsce, masz idealne miejsce. 2, 4.
Spoko. Dobra, ogarniemy.
Perfekcyjne HP. Nagrywają chłopaki. Reversal tam gdzieś z tyłu pod drzewkiem sobie nagrywa.
Yes, final ball! <laughs> Yeah, they're almost leaving me behind, but I got it. Huh?
Last ball.
Last ball!
Yeah, congrats.
You say Pachirisu or Pachirisu?
Przyszło jedzonko. Trochę tych ośmiorniczek. Krewetki. Takie bardzo. Dziękuję. Actually, I don't want it. <laughs> Adrian?
I actually want that.
Oh, sorry.
<laughs> That's okay, I just want to show you for the video.
<laughs> Yeah. Thank you, Gio.
And then sometimes...
O, jest i główne danie.
5.
Five, accident gifts.
Neighbors exchange.
Oh,
Yes, swap your gifts.
I don't understand two. I have to swap it. Two. If two is rolled, the gift must be swapped with another player.
I'm a player. So.
What is that? Hey, Venusaur!
Oh.
Oh, Charizard!
Yeah.
Come on, maybe the
Oh!
Lapras!
Oh my god, you got Alola Vulpix? Nice.
And
Oh! Glaceon! That's right.
no,
Who's rolling now?
4.
4!
So
To the right.
Oh!
Oh, thank you, my sir.
Oh, hello, Lapras.
Hello, Glaceon.
To są Umbreona.
I don't get it.
Your Charizard goes behind you.
Nikt nie chce Flurry. Ostatecznie, ja już zrobiłem. Ja już mam takiego
I'm bringing this one here.
Which one do you like better?
z Japonii.
Do you like Glaceon better or Umbreon?
I like this one.
Okay.
No, we're done.
Good.
No.
We forgot that.
No.
Drink up, guys. Drink up.
Ten Umbreona w prezencie ostatecznie.
Raise your Pokemon in the air!
Wow! Adrian dostał Vulpixa.
He's ugly, but he's mine.
Reversa dostał Glaceona. To jest piękny domek dla lalek. <laughs> Z Seriną.
What? Another present.
Debbie dostała fajnego Laprasa.